Moon, moon, baby, shine through and come and save me. I've been missing Lady Luck ever since she started hating. I've been waking up too early. I miss how crazy.
Zanim zaczniemy, chciałabym Wam powiedzieć jeszcze jedną rzecz, że zdaję sobie sprawę, że praktycznie wszystkie składniki w każdym śniadaniu się powtarzają oprócz tortilli. To zobaczycie później. To jest celowe, bo to jest po prostu pięć pomysłów na śniadanie, które ja robię najczęściej i to jest po prostu takie zastosowanie w sumie tych samych składników na wiele sposobów. Także mam świadomość, że ciągle, nie wiem, na przykład będzie się pojawiał banan, płatki owsiane. To jest po prostu coś, co możecie użyć na wiele sposobów. Są też rzeczy zdrowe, płatki owsiane są bardzo zdrowe. I po prostu śniadania, które często robię, tak one realistycznie wyglądają. To są moje realistyczne śniadania, naprawdę bardzo często je jem. Tak naprawdę już chyba od roku, także są mega sprawdzone, wszystko mi smakuje. A jeżeli będziecie robić coś z mojego przepisu, to wstawcie to na Instastory i oznaczcie mnie. Nazywam się na Instagramie NataliXyt. Jeżeli mnie tam nie obserwujecie, to zachęcam, bo jestem bardzo aktywna tam cały czas. Także oznaczcie mnie, będzie mi bardzo miło i dodam Was do mojego story. To zaczynajmy. Hejka kochani, witam Was od razu z kuchni, bo jak możecie wiedzieć po tytule, dzisiaj nagrywam pięć śniadań. Bardzo prosiliście mnie o ten filmik, żebym nagrała po prostu moje śniadania, więc stwierdziłam, że zrobię takie pięć śniadań, które jem najczęściej. Głównie będą tutaj dominować śniadania słodkie, bo ja raczej rano jem takie słodkie rzeczy, ale słone też bardzo lubię, tylko będzie po prostu jedno śniadanie słone. Te śniadania są w takim fit stylu, bo ja raczej staram się jeść lepiej. Ale wiecie, nie jestem dietetykiem, nie jestem tym specjalistą, po prostu pokażę Wam to, co ja najczęściej jem na śniadanie, więc zapraszam Was. Do pierwszego śniadania będziecie potrzebowali dwie kromki chleba, najlepiej jak to będzie żytni chleb albo razowy, po prostu nie biały. Następnie potrzebujecie jednego banana, masło orzechowe i ja lubię do tego dawać kokos. I mój taki protip z rana, żebyście brali jakikolwiek dzbanek, jaki macie w domu, wlewali do niego wodę, dawali cytrynę, bo wiadomo, cytryna jest zdrowa, wodę trzeba pić, a w takim dzbanku prędzej już wypijecie niż w takiej butelce, przynajmniej ja tak mam. Jak możecie się domyślać, będę robiła tosty. Jeżeli nie macie tego tostera, gdzie tosty tak wyskakują, to nie martwcie się, możecie zrobić jakby zwykłe kromki. Wolę po prostu, jak ta kromka jest trochę taka przypieczona, ale jeżeli nie macie takiego tostera, to nie przejmujcie się dalej, możecie zjeść to jako zwykły chleb z masłem orzechowym, bananem i też będzie super. I czekam, aż się przygotują. W tym czasie przygotuję już moją wodę w dzbanku. I całą taką połówkę wyciskam sobie.
I wlewam to do mojej wody. Moim zdaniem to też jest taki protip, że ten dzbanek jest, popatrzcie, ba- bardzo duży i wydaje się Wam, że tu jest tak mało wody i że tak mało wody wypiliście, a tak naprawdę tu mieści się cała butelka. Także może psychicznie lepiej będzie Wam y, piło się tą wodę. Ja jak zwykle spaliłam swoje tosty, y, tak one wyglądają i teraz daję sobie na nie masło orzechowe. Warto też patrzeć na skład masła orzechowego i jednak kupić to takie troszeczkę może droższe, ale wiecie, które ma więcej zawartości orzechów w sobie, bo nie oszukujmy się, ale są takie masła orzechowe, które tych orzechów ledwo co mają. Też wiem, że możecie zrobić takie masło sami w domu, więc jeżeli macie czas, chęci, to takie masło też łatwo można zrobić samemu w domu. Moi drodzy, teraz kroimy banana. Ja bardzo lubię banana, więc dlatego daję po prostu całego, ale jeżeli dla Was to jest za dużo, możecie dać połowę, czy po prostu ile Wam tam pasuje. Tak się prezentuje i na wierzch sypię kokosem. Kolejne śniadanie, które Wam pokażę, to jest tortilla, którą bardzo często wykonuję. Do niej potrzebujecie tak naprawdę tylko jajek, tortilli i warzyw wedle uznania. Ja lubię pomidory, lubię oliwki, kukurydzę, szpinak. Tak naprawdę dajcie wszystko, co chcecie. Ona jest bardzo, bardzo szybka. Taką tortillę podgrzewacie na patelni bez żadnego masła. Ja dodaję tylko na tą tortillę ser, żeby się roztopił. Akurat nie miałam zwykłego sera żółtego, dlatego dałam jakiś taki parmezan, który miałam pod ręką. No i w tym czasie, wiadomo, smażę sobie jajka, robię jajka sadzone, kroję sobie warzywa i potem to wszystko nakładam na tą tortillę. Ja robię sobie dwie takie tortille, one są mega wystarczające i zapychające, ale jednak jedna tortilla to byłaby za mało, także to jest bardzo szybki sposób na pyszne, słone śniadanie. No i oczywiście przyprawiacie sobie to tak, jak lubicie i tak ona się prezentuje. Moim zdaniem jest mega smaczna i warta uwagi. Następnie klasyczna owsianka, którą męczę już chyba od ponad roku. Do niej potrzebujecie, tak jak Wam pokazuję, płatki owsiane. Ja daję sobie płatki migdałowe, żurawinę, masło orzechowe, nasiona chia, możecie dawać orzechy, wszystko co lubicie. Ja też daję białko i mleko migdałowe. Może być zwykłe, jak po prostu lubicie. I ja sobie daję sześćdziesiąt gram takiej owsianki, a to są cztery łyżki, tak około przeliczeniu, jeżeli nie macie wagi. Zalewam mlekiem. Dodaję sobie właśnie tak mniej niż połowę miarki tego białka, co Wam pokazałam wcześniej. Mieszam, mieszacie dotąd, aż owsianka będzie po prostu gęsta i w tym czasie sobie kroję owoce. Ja użyłam banana i kiwi. Daję tę owsiankę do miski i układam sobie tak estetycznie, żeby ładnie to wyglądało po prostu. Ale to wiecie, wygląd nie ma znaczenia, bo i tak to zaraz wszystko zmieszacie ze sobą. Ja to robię po prostu pod filmik, żeby ładnie wyglądało. I tak to się prezentuje. Wszystko, co powiedziałam wcześniej, wszystkie składniki znajdują się w tej właśnie owsiance.
Następnie przedstawię Wam omleta jedynie z płatków owsianych i jajek w moim wykonaniu. E, takie e, płatki owsiane też są cztery łyżki, czyli sześćdziesiąt gram około, z dwoma jajkami mieszam i na patelnię daję oliwę z oliwek, a na to wiadomo, wylewam tą całą <laughs> miksturę, z której powstaje omlecik. E, w tym czasie sobie kroję owoce i przepraszam, że ten omlet jest taki krzywy, ale po prostu mi coś nie wyszło. Daję na to dżem i wszystkie oczywiście mm, dodatki. I tak to się prezentuje. I kolejne śniadanie, które też bardzo lubię w słodkim wydaniu oczywiście, to są po prostu zblendowane, mrożone owoce i milion dodatków do tego. Składniki widzieliście wcześniej, także już się nie powtarzam. Takie owoce z płatkami owsianymi, mlekiem i szpinakiem blenduję w po prostu blenderze. Przez to, że ćwiczę, to po prostu daję białko, dodaję masło orzechowe i to wszystko razem się pięknie blenduje. I następnie oczywiście daję to do miski i dodaję wszystkie dodatki, owoce, granole, orzeszki, po prostu wszystko, co mam pod ręką. I oczywiście klasycznie banan. Banan dodaję do, do wszystkiego, po prostu kocham banany, ale też miałam jabłko pod ręką, więc dodałam jabłko i to jest po prostu takie owocowe śniadanie, ale mega pyszne, szybkie i jak lubicie lody, to na pewno się sprawdzi.
Kochani, mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, włączajcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z moimi filmami, będzie mi bardzo miło. Piszcie w komentarzach, które śniadanie Wam się najbardziej podobało, a jeżeli oglądacie od tego momentu, to w komentarzach zostawcie emotkę, która się wyświetli Wam tutaj na ekranie. Wpadajcie na mojego Instagrama oraz TikToka i zapraszam na moje kolejne filmy. Bye!